Druhu komendancie, Hufiec Gorlice ma nową komendę.
Tak, zaczęliśmy przeprowadzkę pod koniec grudnia. Jesteśmy właśnie w nowych pomieszczeniach, w tym momencie w biurze Komendy HUFCA Gorlice. Dzięki panu staroście i całemu starostwu powiatowemu możemy cieszyć się z nowego lokum, które naprawdę spełnia nasze oczekiwania. Mamy nadzieję, że przez długi czas będziemy zajmować te pomieszczenia.
Jak nowy lokal ma się do poprzedniego?
Zdecydowanie lepiej, nawet nie można tego porównywać. W nowym lokalu jest ciepło, nie ma wilgoci, nic się nie wali na głowę tak jak w poprzednim lokalu przy ulicy Cichej 3. Nasi harcerze mają do dyspozycji dużą harcówkę, która jest salą odpraw, kadrówkę dla instruktorów oraz zuchówkę dla najmłodszych członków naszego hufca.
Ile jest wszystkich pomieszczeń?
Wszystkich pomieszczeń jest 4, w tym biuro z kompleksem kuchennym.
Jakie działania w najbliższym czasie planuje Hufiec Gorlice?
W najbliższym czasie zaplanowany jest szereg działań. Obecnie trwa akcja Bohater. 22 lutego w Dniu Myśli Braterskiej, Święta Skautingu, Święta Przyjaźni, które co roku odbywa się w rocznicę urodzin generała Roberta Baden-Powella, harcerze naszego hufca, wszystkie drużyny będą przedstawiać propozycje kandydatów na patrona naszego hufca. W tym dniu zostanie wybrany patron HUFCA Gorlice. Następnie będzie prowadzony kurs przewodnikowski dla harcerzy i instruktorów. Kurs, którego komendantem będzie druh Piotr Karcz. Na tym kursie będzie szereg zajęć z metodyki harcerskiej. W kursie wezmą udział harcerze z Gorlic, ale także z Chorągwi Krakowskiej. Kolejnym punktem naszych działań będzie biecki galop. Jest to rajd harcerski o bardzo ciekawej tematyce. Z tego co wiem, z przecieków, w tym roku tematyką tego galopu, tego rajdu będzie pierwsza wojna światowa. Planowane są także manewry sportowo-obronne, które organizowane są przez pierwszą gorlicką drużynę wędrowniczą Grot.
Skorzystając z okazji, chciałem poprosić wszystkich Państwa, którym zależy na tym, aby harcerstwo w Gorlicach i w okolicach, a także w Bieczu nadal działało, do wsparcia naszego hufca. Bardzo prosimy Państwa o oddanie na rzecz naszego hufca swojego 1%. Państwa to nic nie kosztuje, a dla nas to jest niesamowite wsparcie. Pieniążki, które uzyskamy z 1%, zostaną przekazane na działalność statutową naszej organizacji, dokładnie naszego hufca. Chciałem nadmienić, że w naszym hufcu nie ma pracowników etatowych i wszystkie te fundusze, które zdobędziemy, zostaną przekazane na rzecz dzieci.